Cześć! Tu znowu Natalia z Jack's Baru. Pokażę Wam, jak zrobić Long Island Iced Tea w sześćdziesiąt sekund. Schłodzone szkło napełnij lodem. Do połowy wypełnij Pepsi. Wlej dwadzieścia mililitrów wódki, dwadzieścia mililitrów białego rumu, dwadzieścia mililitrów ginu, dwadzieścia mililitrów likieru triple sec, dwadzieścia mililitrów srebrnej tequili. Do tego sok z połowy wyciśniętej cytryny i wszystko razem szejkujemy. Shake, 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 shake. Powoli przelewamy do szklanki z Pepsi i lodem. Warstwa alkoholu będzie się unosić, co wraz ze schłodzoną Pepsi da nam kolor oryginalnej amerykańskiej mrożonej herbaty. Proszę bardzo, Long Island Iced Tea w sześćdziesiąt sekund specjalnie dla Was. Do zobaczenia!